Dzień doberek, dzień doberek. Witam Was bardzo gorąco i serdecznie i witam się z Wami w dzień tygodnia. Jak ja to uwielbiam, słuchajcie, ja nigdy nie wiem, jaki jest dzień tygodnia. Dobra, powiedzmy, że jest dzisiaj wtorek, miałam mieć wolno, czyli dzisiaj środa, normalny dzień, w którym normalnie powinnam iść do pracy. Wczoraj byłam za Klaudię, tak, zgadza się. Tak, posiedziałam, słuchajcie. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządeczku. Ja wczoraj posiedziałam. Wczoraj posiedziałam aż do dzisiaj. W sensie e, siedziałam chyba do trzeciej albo do czwartej nad ranem. Wiem, wiem, pogrzało mnie. Ostał mi się jeden paznokieć. Ostał mi się jeden i to ten, co, co mi tak nie rośnie, więc ja jego muszę spiłować. Nie wiem, zastanawiałam się nad kupnem, nie będę Wam ich pokazywać, po prostu to jest tragedia. Zastanawiałam się już nawet nad kupnem e, zestawu do robienia paznokci, ale nie umiem się zdecydować, bo na internetach jest bardzo dużo takiej chińszczyzny, a z kolei nie chce mi się za bardzo przepłacać za jakieś super ekstra, no bo ja też nie chciałam sobie robić super ekstra paznokci, nie potrzebuję do tego super ekstra lampy, żeli i, i, i wszystkiego. Także jeszcze muszę zostawić sobie czas, muszę przemyśleć, z czego bym to kupiła. Sporo mam produktów takich sprawdzonych, no ale tak jak mówię, potrzebuję wszystko od podstaw, a, a w tych zestawach takich, gdzie wszystko na przykład jest, to niestety e, są to takie chińskie i nie do końca ja za nimi jestem. Czekajcie, zrobię sobie tylko kafe. Włączymy sobie ekspres. E, także to to, więc muszę zrobić paznokcie. Nie mam gdzie zrobić, więc muszę sobie poradzić sama. Na szczęście robiłam już sobie kiedyś sama i, i muszę niestety je przedłużyć. Na formę nie dam rady, bo nie mam gdzie zahaczyć, bo je wczoraj tak obgryzłam, że po prostu nie pytajcie nawet. E, obgryzałam je po prostu oglądając e, domek z papieru. No, jakby ktoś pytał. E, e, a propos domku z papieru, słuchajcie, jest tyle też opinii. Czekajcie, tylko zaparzę kawę. Jest tyle właśnie tych takich opinii, że e, ciężko właśnie się do niego jakby przekonać, e, co ja oczywiście mogę potwierdzić i to, i to znam spokojnie, dlatego że to jest prawda. Ja obejrzałam, słuchajcie, chyba bodajże albo cały pierwszy epizod, albo pierwsze dwa lub trzy epizody. Są tak po prostu nieprzekonujące, są tak jakieś słabe i takie niewciągające, że ja to już się poddałam. Poddałam się, serio, ale później jak tak słyszę, że kurde, Aga taki super, super, to stwierdziłam sobie, czekajcie, to sobie stwierdziłam, że Nie ma takiej możliwości, żeby tyle osób lubiło ten serial i tylko ja nie. Więc stwierdziłam, że musi być coś na rzeczy. I postąpiłam podobnie jak z Quarantine, czyli z tą kwarantanną, tym filmem, gdyż y, również pierwsze chyba bodajże aż dziesięć minut, to jest długo jak na początek filmu, pierwsze dziesięć minut były kompletnie, kompletnie nijakie. Po prostu patrzyłam i mówię serio, i tylko zegarek, serio i zegarek. No i odpuściłam i ja przestałam go oglądać. Dobra, kawcia. Kawcia ready. Dobra, mamy coffee. Tada! Piękna coffee, muszę tylko zamerdać. E, no, także, także polecam Wam i Quarantine, i, czyli kwarantannę, ten film, i polecam Wam, tylko to już jest taka, ta kwarantanna to już jest taka thrillerowata, więc to już musicie lubić thrillery i takie, wiecie, mrożące krew w żyłach filmy, e, bo, bo, bo to taki trochę będzie. Aczkolwiek pod koniec to ja już się tam trochę śmiałam, ale to ja. E, ale polecam, polecam Wam seven Seconds, siedem sekund. Polecam Wam The Stranger. E, dużo Wam mogę teraz już polecić, naprawdę, będę Wam po prostu chyba dawać te. Jeżeli mi się uda, to Wam zrobię jakieś w opisie, e, tytuły Wam powypisuję filmów, jeżeli, jeżeli uda mi się to zrobić. A jak nie, to po prostu zaglądajcie do mnie na, e, na, na, na Instagrama, bo tam często Wam wklejam zdjęcia filmów, które właśnie oglądam, którym poświęcam czas i tak dalej. Dobra, moja super ekstra kawa gotowa. Ja teraz idę, zasiadam, e, słuchajcie, z taką kawcią. Tudu, i tu mamy jeszcze posypkę. E, zasiadam do, e, do biurka, dlatego że muszę Wam zedytować filmik, ponieważ wczoraj tego nie zrobiłam, bo jak wróciłam z pracy, ogarnęłam parę rzeczy w domu, to się e, po prostu nie mogłam już powstrzymać i siadłam do oglądania Domku z kart. Bez bicia mówię. Także ym, chciałam od razu nadgonić, nadrobić, zobaczyć, co dalej tam się działo. Zabieram Was teraz, poczekajcie, zabieram Was, koty jak wychodzą. No, uciekinierki. Zabiorę Was tu, dlatego że tu jest przesyłka, którą będę chciała otworzyć z Wami. Czekajcie, bo zaraz mi spadniecie. Muszę Was postawić na jakimś pudełku. Zrobię Wam ładne tło z poduszek, dobra? O, może być? Tak będzie trochę świecąco. Tam nie patrzcie, tam jest pranie się suszy, yy, drugi dzień. No, yy, przyszła do mnie przesyłeczka. Tada! Piękna przesyłeczka. Znaczy mam nadzieję, że będzie piękna. Czekajcie, bo mam wrażenie, że tak jakoś krzywo stoimy. To znaczy wy krzywo stoicie, ja tam prosto. Dobra, muszę Wam tu zadziałać. O, dobra, chyba jest ok. Zrobimy sobie unboxing. Ja powiedziałam Wam, że zaczęłam subskrybować z powrotem.
Sukskrybuję z powrotem Lookfantastic. Odwaliło mi, ale to przez Kaśkę, kurde, z pracy, bo dostałam od niej w prezencie na urodziny Lookfantastic urodzinowy i mnie z powrotem tak przypomniała ten moment, ten czas. E, a poza tym wiecie, co Wam powiem? Czy ja to dobrze tu pociągam? Źle pociągam chyba, nie wiem. E, powiem Wam, że teraz w tym okresie takim porąbanym, że e, wszyscy stoimy w miejscu, każdy z nas ma niby te życie, ale nie może z niego korzystać i nie może się nim cieszyć, to jest takie moje zdanie, e, dlatego że, znaczy moje zdanie, taka jest prawda, że mamy dane życie, tak, mówimy, że życie, zdrowie najważniejsze, bla bla, ale co nam z tego życia, jak nie możemy w ogóle z niego korzystać? Nie możemy sobie normalnie, swobodnie pójść i się z kimś spotkać, nie możemy iść na zakupy, nie możemy spotkać się z rodziną, nie możemy pojechać na wakacje, więc jakby ja się czuję troszeczkę jak w takim e, wolnym więzieniu. Naprawdę. Jesteśmy więźniami swojego życia dosłownie. Dosłownie i w przenośni. Także no nie fajnie. Tutaj jeszcze wam tylko pokażę, bo jakbyście gdzieś widziały w tle to coś jak będzie koło mnie stało, to nie, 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 nie zrażajcie się. Tak, to był w ogóle e, toilet bowl spray. To był ten taki spray do toalety, co psikacie i później spuszczacie wodę i pięknie pachnie. Um, I trochę też tam oczyszcza, e, ale ja po prostu to sobie wydezynfekowałam, umyłam, um, wyparzyłam i po prostu w tej buteleczce mam żel mój do rąków. No, mam żel do rąk, ten, który zrobiłam sobie z aloesu i ze spirytusu dziewięćdziesiąt, aha, pachnie. Pachnie, wiecie czym? Pachnie mm, aloesem. Aloesem i dopiero później jako druga nuta przebija się właśnie spirytus. Także jakby ktoś to gdzieś widział, nie zrażać się, że stoi u mnie na stole e, płyn jakiś do toalety. Po prostu tu sobie zrobiłam w tej buteleczce, rozrobiłam żel. Dobra, i, i wracając do pudełka, e, no to właśnie tak się czuję, jak taki więzień, kurde, swojego życia. Naprawdę nie można nic. Mnie po prostu, nie wiem, to jest takie, <coughs> to jest takie bardzo dziwne i, i takie ciężkie. No, to jest takie trudne, dlatego że trudno jest, widzicie, chodzę do pracy, jeszcze są tacy, co w ogóle nie chodzą, więc naprawdę współczuję szczerze z ręką na sercu. Ja jeszcze mam tą możliwość, że chodzę do tej pracy, mogę jeszcze zarobić, ale no, ale nie mogę jakby się tym cieszyć. Wiecie, o co mi chodzi? Dzieci mają teraz tyle wolnego i nawet w te wolne nie możemy spędzić z dziećmi jakoś fajnie czasu. Tak wiem, część z Was teraz pod nosem mówi, jak nie możesz, jak możesz, przecież w domu możecie coś razem porobić. Robimy w domu, ale ja mam na myśli wyjście na świeże powietrze i cieszenie się sobą e, po prostu w taki sposób, w jaki nie możemy w ciągu roku, bo dzieci są w szkołach, więc Ciężka sytuacja jest naprawdę bardzo. Osób, e, osób z pozytywnym testem przybywa. E, personel w szpitalu również choruje. E, sal oddziałów robi się coraz więcej przeznaczonych na COVID dziewiętnaście. E, jest to po prostu jedna wielka masakra i uwierzcie mi, że dzisiaj w dniu ósmego kwietnia gwarantuję Wam, że to tutaj potrwa z ręką w nocniku do, do maja to spokojnie i jak nie jeszcze dłużej. No tutaj dopiero się to gówno po prostu gdzieś tam będzie powoli za nami ciągnąć. Ludzie nie respektują, ludzie nie reagują, ludzie e, pobłażają, ludzie się jeszcze co niektórzy z tego wyśmiewają, śmieją e, i lekceważą, ignorują po prostu to wszystko. No, lekceważą, ignorują i, i wydaje im się, że, że ich to nie dotyczy, ich to nie spotka. Po prostu nic bardziej głupiego. No dobrze, łyczek kawusi i do sedna. Mówiąc o tym, że nie mogłam się cieszyć po prostu tym, żeby sobie pojechać na zakupy, to sobie zrobiłam je online w postaci Beauty Boxa. Ja myślę, że to jest bardzo fajne rozwiązanie. Widzę, że ma bardzo ładny kolor. Kolor przypomina mi jedną markę kosmetyczną. Nie pamiętam teraz nazwy, ale na F. Fiona, Flo, nie pamiętam, jakiś Florence. I przypomina mi też pudełko Dane. Nie wiem, czy, czy, czy się ze mną zgodzicie. Też miała chyba fioletowe, tylko biało chyba fioletowe. Lookfantastic Beauty Box. Bardzo ładne. Ja pamiętam, jak ja zbierałam te pudełka, po prostu jak oszalała. No, wszystkie zbierałam. Dziś mam kilka jeszcze. Otwieramy, a jest przepiękne. Jest przepiękne, zobaczcie. Jest przepiękne. Poczekajcie, zrobię jeszcze oczywiście sobie, zrobię sobie oczywiście fotę. E, także tak wygląda. Bardzo, bardzo mi się podoba. Już szata graficzna, bardzo, bardzo, bardzo. E, mamy książeczkę. Też w bardzo ładnym wydaniu, bardzo ładnie wygląda. Otwórzmy.